Modlitwa. Modlę się, Panie, ale się nie korzę. Twarde są słowa modlitwą zrodzone. Daj mi wytrwania i sił wiele, Boże. W życiu, co będzie twórcze i szalone. Daj mi, o Panie, poczynań płomienność i nieugiętą daj ku sobie wolę. Niech życie moje zwie się wieczna zmienność w wiecznej jedności na duszy cokole. Ale pamiętaj, gdy padnę, nieszczęście moje olbrzymie w twarz cisnę ci, Boże. Wiedz, w górę wzniosę dwie żelazne pięście, oczy z płomienie spojrzę i zagrożę.